No. Morza szum. O! Można usiąść. I chill out. No Sławciowi jest za ciepło. A dużemu za zimno. I tu nic nie ma, mówi. Cześć Jacek. Pozdro od Władka. Buongiorno Mirek. Czas poszukiwań. Jest mega duszno, jest mega fajnie. Na razie sporo hajsu i to bardzo dużo bym powiedział. Jak na Władek, na tą godzinę. Cześć Kornel, siema. Cześć Olo. No wstajemy o piątej i ciśniemy, Jacek, wiesz, bo szybko trzeba stąd wyjechać. Później będziemy stać w korkach. Ale jest mega, mega pogoda, naprawdę. Klawo. Także przesyłam troszkę Bałtyku wam. Muzyka. Siema Krzysiek. O, Kuźnicy będziesz, wow. Tam się dzieje, jeżeli chodzi o poszukiwania. Od dużej wody. To do Jastarni, do Gryfona wpadnij. Na znak sygnał rekiny. Zostaniesz ugoszczony na pewno. Kawę? Tak, kawę piłem, piłem. Cześć Daniel. Kawusia była już w ogródku. Koło piątej jakoś. Dzisiaj nas czterech. Może se senior może dołączy, bo nie śpi, a jest na Władku. Siemanko, Tekbar.
Tu jest lider w żółtej koszulce. I gdzieś tu jest Wandzia. Także pozdrawiamy Wandzię. Wandzia jest na wakacjach we Władku. Wpadam do Jastarni, to pierwszy polecam też Hel i Bur. A, no i super. Super dzień, tak Jacek, jest pogoda fajna. Tam daleko ktoś chodzi też z wykrywaczem, z żółtym garetem. Oby też nazbierał. Siemanko, tam, tam za miesiąc będzie się działo. Pozdrawiam grubych znajdek. Pozdrawiam. I Monika nie śpi, buongiorno. Mateusz, Mati, spoko. Śmiało pani może wszędzie chodzić. Wszędzie. Złoto występuje tutaj, tylko trzeba na nie najść, nie? Zło nigdy nie śpi, ty jesteś szalona. <laughs> Na jagody. Duży jest w szoku, że oni mają sygnały. Ale duży ma Manticora, także u niego to będzie chwila beret. I będzie strzelone. Cześć. U nas trzynaście. Robin, tutaj było szesnaście, a teraz jest ze dwadzieścia, bo jest duszno. Kiedy na grzyby? Jacek, dzisiaj może pojadę po południu zobaczyć na moje miejsce prawdziwkowe, ale u Kaszubskiej, Kaszubskie wykopki ma tam normalnie grzyby u siebie. Idę do wody, może się potem odpalę jeszcze. Cześć Miluś, Mi, Milusiunciu Ciunciu. Miłego dzionka, trzymajcie się. Rybnik, Dariusz, Siemka, pozdrawiam Dariusz. Miłego dnia.